Yo, siemanko, z tej strony Seba, a to jest już czwarty odcinek z gry Granny. Swoją drogą, to bardzo się zdziwiłem, bo mój drugi odcinek z Granny w chyba jedenaście dni, albo więcej, nie wiem, zdobył trzydzieści jeden wyświetleń. Tyle samo wyświetleń zdobył mój film Face Reveal, który wrzuciłem jeden dzień temu. Dosłownie wczoraj wrzuciłem. Przedwczoraj. No, jest zaznaczone jako jeden dzień temu, okej? Także <laughs> jestem zdziwiony, że ten filmik odniósł taki sukces. Możliwe, że przez miniaturkę, nie wiem. No ale dobra. Jak zawsze was proszę o łapkę w górę, subskrypcję oraz e, możecie wejść na mojego TikToka, skomentujcie oczywiście. Na moim TikToku jeszcze nic nie wrzucam e, aż tak często mojej twarzy, ale może dzisiaj coś się pojawi, zobaczymy. No i cóż, dzisiaj będziemy robić ending kanalizacją. I mówiłem, że zmienimy sobie na harda, bo Granny na normal jest trochę zbyt proste. Wszystko jest dobrze ustawione. Hard. I dzisiaj lecimy ucieczką kanalizacją, bo nie zapytacie się, Seba, gdzie w tej grze jest ucieczka kanalizacją? Pominiemy sobie tą cutscenkę, bo już ją widzieliśmy w poprzednich odcinkach. No, w miejscu, w którym jest Spider Key i tam jest ten duży pająk z głową babki, to tam jest jeszcze taki bunkier. I ten bunkier można otworzyć i tam jest wyjście podobno kolejne. Ja tego endingu nigdy nie robiłem w moim życiu, bo jak mówiłem, nie grałem w tą grę od e, najnowszej aktualizacji, albo drugiej najnowszej, bo podobno jeszcze była aktualizacja... Kurde, zapomniałem, że to jest hard. Że jeszcze była aktualizacja, że jest Halloween e, theme, że jest Christmas. Wow! No i babka już jest teraz szybsza na tym trybie. Trzeba ją jak najszybciej... Uuu! O! Wy nie wiecie, jak teraz się niezmiernie cieszę. To mógłby być jeden z najlepszych respów. Ale... Do samochodu. Fuck. Nie gadaj. Nie gadaj. Tam jest weapon key. Co? Tam jest weapon key. Dobra, zamknijmy to szybko. Haha. Smaż się tam, stara babo. A tutaj może coś będzie? Nie ma nic, dobra. A mamy weapon key, weapon key. Zobaczymy w ogóle, na ile ona będzie sekund yy, mart, yy, na ile sekund pójdzie spać, bo wiecie, starsze osoby w podeszłym wieku zazwyczaj trzydzieści sekund. Remote control.
On się może przydać, dobra. Yy. Zaraz zrobię weapon key. Uuu, przecież to jest najlepszy resp. Ja to przecież przejdę w pięć sekund. Nie spodziewajcie się długiego odcinka. Dobra, mam pomysł. Może zróbmy od razu śrubokręt. Zróbmy wszystko, co można zrobić kuszą. Bang, wyliczone. Dobra, chcę jeszcze raz uspać babkę. Bo ona już śpi. Znaczy, ona już wstała. Chodź tu. Dawaj moją lotkę. No Jezu, dobra, trudno. Ja muszę na razie śrubokręt ogarnąć. Kurde, widzicie, jak potrafię zamykać drzwi? Będę speedrunnerem typowym, takim profesjonalnym. <laughs> Jeżeli teraz się uda, to w następnym odcinku oczekujcie odcinka z Extrema. I mamy save'ki swoją drogą. Tak, bo w następnym odcinku będzie Extreme. Uuu, to nam się przyda. To jest do ucieczki pająkiem. Żeby obciąć łańcuchy. Spark! Przecież to... Oh shit. I tam była też książka. Książka jest najpotrzebniejszym itemem w... do, do tej ucieczki. Bateryjka. Jest to niepotrzebna. Oj, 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 oj. Zostaw mnie. Jesteś, wol jesteś wolniejsza ode mnie, nie? I ona jest wolniejsza ode mnie, czy jest szybsza? Nie wiem, biorę książkę. Zostaw mnie. Nie będę twoim obiadem porannym. Czyli twoim śniadaniem w sumie. Na to by wychodziło. Wow! Fakaj się, babka. Yo! No zostawisz mnie w końcu, czy nie? Okej. Idź naprzód. To miało być cool, ale chyba coś nie wyszło. Dobra. Weź to. Ja chcę od razu od niej ten kluczyk zabrać. Oh shit. Tutaj, tutaj nic nie było, serio? Oh shit. Dobra, wiecie co mam pomysł? Najzwyczajniej w świecie od razu wyjdę, nawet jeżeli babka tutaj będzie. Wow! What the fuck?
Trzeba zamykać za sobą drzwi, dobra. Yy, ja mam pomysł. Chodź tu. Jestem progamerem. Posuń się. No. Normalnie udało nam się to zrobić. Nie! No przecież się... Zostaw mnie. Dobra, ja, ja muszę... Kurde! Wigibasy! Ja muszę od razu zrobić spiderki. Bierzemy chain cutters. Oj, oj, oj. Gdyby teraz się zgliczowała gierka. Dobra, tutaj nic nie ma raczej. Tam coś jest w ogóle? Nie ma tutaj nic, dobra. Ała! Nie wiem, o co mi chodzi. <gasps> Uuu, nie potrzebujemy tego, mamy weapon key przecież. Dobra, i patrzcie na to teraz, nie? Bo ona tam będzie, ale to, że ona tam będzie, to my teraz właśnie wiemy, że ona będzie tam ciągle siedzieć. I my możemy odblokować tutaj już sobie łańcuchy. Ona siedzi tutaj. Poszła w tamtym kierunku. O! Udało się! Dobra. Gdzie jest babka? Gdzie jest babka? Gdzie jest babka? Oj! Jak ona mnie nie zauważyła? Ona jest ślepa. Co ja miałem zrobić? Już <gasps> wiem. Chodź tu. Chociaż nie. Chociaż dobra. W sumie. Jestem progamerem, więc... Kurde, prawie nie trafiłem. O. Posuń się. Musiałem trafić, jestem progamerem. Czyli mamy w sumie dwie rzeczy do zrobienia jeszcze. Takie, które możemy zrobić teraz, ale nie zrobimy. Uuuu. Ała! Czyli mogłem to zrobić, tylko po prostu jestem głupi, dobra. Uuu, kodzik, ale dobra. Co my tam mamy? Mięsko! No nie wiem, nie wiem, czy się przyda. Chodź tu. Nie bądź. Chodź. O, jest tutaj. No chodź tu.
Czy my do czegoś w ogóle jeszcze innego potrzebujemy w tym momencie kuszę? Wydaje mi się, że nie, więc zróbmy może ten remote control. Może tam będzie karma dla ptaka. Uuu, byśmy potrzebowali tylko jeszcze jednej rzeczy wtedy. Uuu, to by było fajne. Jak zwykle. Jak zwykle. Ja idę po winch handle, przepraszam najmocniej. Tu nic nie ma, dobra, ja, idę, ja chcę ten winch handle. Dawaj mi ten winch handle. Idziemy na dwór. Na dworze mogą być przydatne rzeczy. Może tam będzie młotek na przykład. Nie, dajmy mu silnik. Może tam będzie silnik. Tutaj jest special key. Tam może być karma dla ptaka. Możliwe, że tam jest karma dla ptaka. Więc po tym zrobimy winch handle. To znaczy po tym zrobimy e, pająka. Tutaj będzie silnik, nie? Te gra wywołuje u mnie depresję. Chciałem powiedzieć żart, który był na TikToku, ale byście uznali mnie za... Dobra, nieważne. Doktor dietetyki pan Michał Wrzosek. Dobra. Weź to zamknij, chłopie. I tak. Dobra. Rozpodzielmy to tutaj. Tam jest cogwheel! Ajajaj! Czy tam będzie w ogóle coś potrzebnego? Oj! Oj! Zapomniałem, dobra. Y... Kurde. Dobra, ale to jest dzień drugi. Spokojnie. Czyli co my teraz mamy zrobić? Dobra. Myślę, że od razu polecę sobie po mięsko, bo odblokowaliśmy pająka, to warto teraz to wykorzystać. Co? Co? No nawet nie poszło za hałasem, który tutaj... Co? Oj, oj, oj. Oj, oj, oj! O kurde. A! Jezu! Zapomniałem, że jest nie taki jumpscare. Myślałem, że mnie nie złapie, dobra. Kurde! Nie, dzień trzeci! Dobra, wy teraz powiecie, że ja to robię specjalnie pod content, ale... Serio?
LOL, ja tylko chciałem po karmę dla ptaka pójść. Co za hamuwa typowa, no. Mamy mięsko i teraz gdzie ona może być? Goddamn. Ej, co jest? What? Uuu, ja wiem, gdzie ona jest. Dobra, muszę coś zrobić. Jedną, jednego. Patrzę na to. Ciekawe, czy w ogóle coś będzie w miejscówce z młotkiem. Raczej wątpię. Ona już jest na dwo... Ej, ona jest naprawdę szybka. My jak najszybciej potrzebujemy tej walonej karmy dla ptaka. Tylko i tak jeszcze potrzebujemy wtedy jednej rzeczy, dobra. Bo zobaczcie, nie? Jak teraz będziemy mieli karmę dla ptaka, to możemy zrobić już kolejną rzecz do ucieczki. Tą rzeczą jest Rusty Padlock Key, który jest niezbędny do ucieczki, ponieważ jest on po prostu. Dobra, i teraz jak to się robiło? Tak? O! Dobra, nie będę tutaj stał, bo jeszcze mnie ten pająk zabije. Idę stąd. Jezu, zesrałem się tego jednego manekina. Damn! Gdzie ona chodzi? Dobra, ja idę to, do ptaka, nie? To, to jest mój quest na teraz. Co? Ona tutaj była? Niesłychane, dobra, mam pomysł. Bo ona mi nic nie zrobi tak właściwie teraz. Idź na dwór. Jeszcze ten badyl pierdzielony. Gdzie jest badyl? Gdzie jest badyl? Gdzie jest badyl? Ej, teraz serio, gdzie jest badyl? Badyl, badyl, badyli się zachciało. Po co mi ten badyl w ogóle? Hmm.
Mocne. Oj! Gdzie jest Badyl? Dobra. Ja się pytam, gdzie jest pająk? Jest po prawej stronie, czyżby? Czy ja kiedykolwiek w ogóle zostałem zabity przez tego pająka? Chyba nie. O! Ja pierdzielę! O! Hej! Dlaczego nie mogę wyjść już? Dobra, chodź tu. Dobra, gdzie może być dźwignia? No idź stąd, głupia babo! Mam pomysł. O, młotek. Ty, młotek, dobra. Dobra, mamy młotek. Co to był za dźwięk? Mamy młotek! To ja na razie ignoruję ten wooden stick, ja chcę na razie zrobić rzeczy młotkiem. Najbliżej jest mi do belek od ptaka. Więc chodźmy tam. Czemu tutaj są zawsze zamknięte drzwi? What? Ała! Ten dźwięk. What? O! Czy wy to widzicie? Mamy, mamy wooden stick. To jest świetna wiadomość. Oj. To jest świetna wiadomość. Mamy wooden stick. Co? Ej! Co? God damn it. To jest dzień czwarty. Głupi dzień czwarty. Ja jestem debilem. Znowu? Co tam w ogóle ziomek żyga krwią, czy co? Ej! Ona mnie prankuje. Babka to prankster, co?
Nie widzisz mnie. Stul mordę. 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 O, to był spark plug. Dobrze wiedzieć. Czy, czekaj, my już przeszliśmy grę? Czyżby? Czy my już przeszliśmy grę? To jest bardzo możliwe, że przeszliśmy właśnie grę. Trzeba zlokalizować pająka. Gdybym wyłączył muzykę, to o wiele łatwiej by mi szło, ale... Bez muzyki, Granny bez tej muzyki to jest jak... No w sumie nic by to nie zmieniło. O, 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 o. Pierdzie tego byka. Pierdzielę to! Już myślałem, że mnie zabije, nie? Haleluja. Ja pierdzielę, udało się. Jeszcze się dźwięki zbugowały, super. Ej. Udało się. Przeszliśmy każdy ending w Granny. The end. Drzwi, samochód, kanalizacja. Jeszcze przyszedł czas na Extreme przecież. Nie, żartuję. Nie, nie, nie. Nie, nie Extreme. W następnym odcinku testujemy Christmas Mode. Nie, Halloween Mode. A w jeszcze następnym Christmas Mode. I dopiero w na następnym odcinku lecimy z Extreme'em. Tak będę kontynuować tę serię w taki sposób, że będę miał mało wyświetleń i w ogóle się ta seria nie wybije na tym kanale. Zróbmy tak. Nie, na następnym odcinku prawdopodobnie będzie z innej gry kompletnie, będzie kompletnie inna seria. Bo mam taką gierkę Around the Clock at Bikini Bottom i możliwe, że ona będzie fajna. Dobra. I to jest koniec. Udało nam się. Nie dość, że hard, to jeszcze kanalizacja. Zostawcie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, dobra, nieważne. Narka. Trzymajcie się. Cześć. Sirma.